Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Dziś gościem tematów dnia jest profesor Janusz Filipiak, współwłaściciel i prezes zarządu Klubu Sportowego Cracovia. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dobry, dobry wieczór Państwu.
Wbrew spekulacjom prasowym trener drużyny Wojciech Stawowy zostaje. No dobra.
No to znaczy ma kontrakt do roku 2006, do roku przyszłego i na pewno ten kontrakt wypełni.
A potem?
Ja osobiście chciałbym, żeby pracował z nami. Mam nadzieję, że z każdym rokiem te zasady współpracy z trenerem, który jest dużą indywidualnością i przyznam szczerze, jest, jakby można to powiedzieć, kłopotliwym <laughs> pracownikiem, ale powoli się wzajemnie będziemy docierać i po prostu będzie to zgrana, no, taki tandem, który ten klub będzie prowadził coraz większy sukces.
Ale mówi pan, że jest kłopotliwym pracownikiem, bo ośmiela się nie zgadzać z decyzjami prezesa?
A z pewnością tak, tak.
I dlatego nie wiadomo, czy zostanie dłużej, czy nie?
A nie, to <laughs> znaczy, ja rozumiem przez to, że ja będę chciał, żeby trener został, ale mam swoje wymagania. One nie dotyczą tego, jak tych zawodników trenować, jaka ma być taktyka w danym meczu, ale one dotyczą głównie strategii klubu, normalnego, oszczędnego gospodarowania, wydawania tyle pieniędzy, ile się ma.
A czego dotyczą?
Dotyczą także wizji rozwoju klubu, gdzie my chcemy w tej chwili być producentem piłkarzy netto, a nie biorcą tych piłkarzy. To znaczy na pewno nie chcemy, aby klub kupował zawodników z Afryki, z Brazylii, czy w ogóle drogich zawodników ogranych. Chcemy być takim klubem, który ma wiele drużyn piłkarskich, od juniorów młodszych po pierwszą drużynę i że wszystkie te drużyny są dla klubu jednakowo ważne. My zawodników kształcimy we wszystkich grupach wiekowych i bazujemy na własnych wychowankach.
Czyli stawiacie na młodych zawodników, nie chcecie mieć starszych zawodników w drużynie, nawet tych, którzy są współtwórcami sukcesu drużyny.
To może nie, bo może nie tak, bo ja domyślam się, że chodzi Pani o Węgrzyna i Citkę, to tak, którzy odchodzą.
Węgrzyn, którzy odchodzą
Znaczy my nie wyrzucamy ich, pragnę to wyraźnie powiedzieć, po prostu skończyły im się kontrakty i uznałem, nie jest tak, że nie są potrzebni.
i już nie są potrzebni.
Na pewno ja rozmawiałem z Kazimierzem Węgrzynem, rozmawiałem z Markiem Citką, nie ma żadnego żalu w nich, że nie będą dalej grali. Znaczy nie chcę tu wchodzić w szczegóły.
Ale Węgrzyn był niewątpliwie liderem drużyny, łatwo będzie go zastąpić?
No trudno jest te decyzje, które ja podjąłem, na pewno są ryzykowne, prawda, bo odmłodzenie.
Zresztą Wojciech Stawowy bardzo liczył na dalszą grę Węgrzyna i Citki.
Natomiast my musimy zdecydowanie spojrzeć w przyszłość.
Chcemy grać w pucharach europejskich, chcemy być klubem europejskim, natomiast droga poprzez zakupy piłkarzy po milion czy parę milionów złotych jest dla nas, dla mnie niezaakceptowalna z wielu powodów. My wolimy inwestować na przykład w specjalnej strefie ekonomicznej jako comarch i tam tworzyć kolejne kilkaset miejsc pracy, niż kupować bardzo drogiego zawodnika. Znaczy, no to są tematy na dłuższe rozmowy, ale taka jest strategia klubu i taką strategię klubu będziemy promować. Ja uważam, że ta strategia jest bardzo ważna i nośna społecznie, bo z jednej strony będziemy prowadzić szerokie szkolenie młodzieży, budujemy infrastrukturę klubu z własnych środków, a z drugiej strony no, nie będziemy wydawali niepotrzebnie pieniędzy, które są potrzebne gdzie indziej, po prostu na cele równie ważne społecznie.
Ale nie odpowiedział mi pan na pytanie, że Wojciech Stawowy liczył na grę Węgrzyna i Citki w drużynie.
No przykro mi, ale nie będzie tych zawodników z powodów takich, które podałem, które powiedziałem, są dla mnie niezmiernie ważne. Czyli, no i tu jest, jakbym powiedział, ten punkt sporu między mną jakby, czy jeśli ten spór jest, między mną jako prezesem i sponsorem klubu, a między kibicami, działaczami i piłkarzami. Ja absolutnie rozumiem, że kibice, działacze chcą nowych zawodników, chcą, aby tych zawodników kupować, żeby coś się działo z tego. Żyje bardzo wielu tak zwanych menedżerów i sporo osób. No ale niestety tego nie będzie. To jak powiedziałem, jako prezes Cracovii Comarchu mam ograniczony budżet, ograniczone środki i muszę nimi rozmaite cele zaspokajać, które są wszystkie jednakowo ważne.
A to nie jest tak, że w pewnym sensie robi pan czystkę?
Nie jest tak, proszę pani, nie zwolniliśmy nikogo, kto ma ważne kontrakty, czyli tak jak powiedziałem, nie podpisujemy nowych kontraktów z Węgrzynem i Citką i oni, jeszcze raz powtarzam, ci piłkarze przyjmują to ze zrozumieniem, podziękujemy im, rozstajemy się w absolutnej zgodzie.
Nie mówię tylko o drużynie, myślę na przykład o panu Pawle Misiorze, prezesie, wiceprezesie, a teraz co będzie robił pan Misior?
Absolutnie nie pozbywamy się Pawła z klubu. Będzie osobna konferencja prasowa na początku lipca, gdy te zmiany się dokonają. Ja bym nie chciał ich w tej chwili tutaj analizować. Paweł zostanie w klubie, będzie miał tą samą pensję, będzie miał służbowy samochód, będzie miał własny gabinet i będzie się zajmował głównie organizacją obchodów stulecia Cracovii. Tam są konflikty wśród kibiców, ja już nie mówię na linii prezes czy kibice, tylko wśród kibiców i Paweł według mnie jest jedyną osobą, która jest dla wszystkich osób do zaakceptowania jako ten dobry duch Cracovii. Taką rolę, tak.
No bardzo dobry duch Cracovii, bo przecież sukces Cracovii jest także jego zasługą.
No tak, ale my musimy się w tej chwili bardzo profesjonalizować, czyli musimy zwiększyć sprzedaż oferty Cracovii, lepiej sprzedawać widowiska, sprzedawać, prawda, nasze, no, czy te usługi marketingowe. Wiemy dokładnie, co chcemy robić z tą działalnością czysto biznesową. Paweł w tym nie ma doświadczenia, on się wyśmienicie sprawdza jako jako dziennikarz, czy produkuje wyśmienite materiały, Cracovia ma najlepsze w kraju i tę rolę byśmy Pawła chcieli wzmocnić. No niestety moją przykrą rolą jest taki...
Ale sam profesjonalizm bez serca wystarczy?
No to my go będziemy mieć w klubie po to, żeby był tym dobrym duchem, <laughs> proszę pani, to ja mówię z całą odpowiedzialnością.
A jeżeli
Tylko w innej roli, w takiej, w której ja uważam, że się o wiele lepiej sprawdzi.
mowa o profesjonalizmie, to czy były jakieś kary za ostatni mecz Cracovii z Amiką Wronki?
Nie, nie, nie. Znaczy to, co jest dla mnie nie.
No dosyć ważny mecz, nie każda drużyna traci 3 bramki w 15 minut, tracąc w ten sposób możliwość gry w pucharach europejskich i gry o duże pieniądze.
No tak, tak. Struktura w tej chwili w Cracovii właścicielska i sponsorska jest taka, że ja ani nie chcę, ani nie mam możliwości wycofania się z klubu i póki sił starczy, ja w tym klubie będę i tego sukcesu ja osobiście, jeśli pani o to pyta, nie muszę mieć dzisiaj czy jutro, na ten sukces możemy wszyscy poczekać.
Jak długo?
No zobaczymy, to jest 2-3 lata, może rok, to zależy od piłkarzy, potencjał w tej drużynie jest bardzo, bardzo duży i niewykluczone, że będziemy mieli dobrą i dużą niespodziankę w najbliższym sezonie. Natomiast to, co jest dla mnie miłe jako dla prezesa, że piłkarze byli o wiele bardziej załamani, o wiele bardziej zmartwieni tą porażką, obawiam się, <laughs> niż ja osobiście, więc tutaj nie ma co ich już na nich krzyczeć czy ich karać, bo bardzo, bardzo przeżywali tą porażkę sami.
Czyli w jakich nastrojach Cracovia rozpocznie świętowanie stulecia klubu?
No, w nastrojach na pewno dobrych.
Najstarszy klub Polski, przypomnieć trzeba.
Na pewno w dobrych, po to dzisiaj była ta czysta i wyraźna wiadomość dla mediów. Ja zobaczę, co media jutro napiszą, z ciekawością otworzę gazetę, ale z naszej strony ta wiadomość była czysta, przejrzysta. W tej chwili wszyscy zawodnicy, trenerzy mają czas na odpoczynek i z końcem czerwca przystąpimy do pracy, gdzie wiadomo, jak te karty zostały rozdane.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu i zapraszam na tematy dnia o 22. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.